Nie ma fuszerki, kurwa! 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 Kurwa!
Miałem raz w samochodzie usterkę, kolega miał naprawić, ja odjebał fuszerkę. Miałem raz w samochodzie usterkę, kolega miał naprawić, ja odjebał fuszerkę.
Nie ma fuszerki, kurwa! Nie ma fuszerki, kurwa!
Na chuj jeździsz tym pociągiem, pedale?
Nie ma!
Nie!
Nie ma!
Nie!
Nie ma fuszerki, kurwa! Nie ma!
Nie!
Nie ma!
Nie!
Nie ma fuszerki, kurwa!
Panie prezydencie, coś tam obiecałeś, fuszerkę odjebałeś i się zesrałeś. Panie prezydencie, coś tam obiecałeś, fuszerkę odjebałeś i się zesrałeś.
Nie ma fuszerki, kurwa!
Nie ma fuszerki w tym mieście!
Nie, nie ma. Nie.
Nie, no mów. No spójrz kurwa na chwilę.
No spoko.
Nie ma fuszerki, kurwa! Nie ma fuszerki, kurwa! Nie ma fuszerki, kurwa! Kurwa, złaź z balkonu, kurwa!
Stary, ogólnie kurwa, gdzie ty tą procę znalazłeś?
Nie wiem kurwa, ale mnie ogólnie wyjebali po pierwszym dniu, bo to było tak, że zajebałem im opony, sterty opon kurwa, podpaliłem pół garażu, się jak skurwysyn, to potem do tego kurwa, do Poloneza wjebałem nitro, żem tak kurwa jechał, żem w drzewo zajebał, no i babcia mi umarła, bo ją pierdolłem przez przypadek, a...